Witam Was w pierwszym odcinku z nowości gamingowych, czyli w serii, w której będę Wam pokazywał nowe gry, wydarzenia związane z grą, duże aktualizacje i rzeczy związanych z grami. Dzisiaj przyszedł czas na kwiecień, więc zaczynajmy. Zaczynamy grą, którą możecie znać już bardzo dobrze, ale teraz możecie ją poznać jeszcze raz, tylko w wyższej rozdzielczości. Tak, chodzi o The Last of Us Part 2 Remastered. Gra, która pojawiła się na PS4 w 2020 roku, a teraz wraca, bo czemu nie? To nie jest nowa gra. To nawet nie jest sequel do sequela. To ta sama historia Ellie i Abby, tylko teraz wygląda trochę lepiej, działa trochę płynniej i ma kilka dodatków, które mogłyby być aktualizacją, ale są sprzedawane jako osobna wersja. Jeśli graliście wcześniej, wiecie, że fabularnie to roller coaster. Dużo emocji, trochę kontrowersji, świetnie napisane postacie i zero taryfy ulgowej dla gracza. Dla niektórych dzieło sztuki. Dla innych dramat, przez który nie da się przebrnąć. Wersja remastered to nie tylko ładniejsze liście i 60 klatek. Są trzy rzeczy, które warto odnotować. Tryb No Return, czyli roguelike z mechaniką skradankowo-strzelankową. Krótkie, losowe starcia z różnymi postaciami. Komentarz twórców dodany do przerywników filmowych. Wersje demo niedokończonych poziomów, raczej ciekawostka niż pełnoprawna zawartość. Klimatyczne, ale wyraźnie surowe. The Last of Us Part 2 Remastered to świetna gra, bo zawsze była świetna. Ale jako remaster jest poprawna, nie przełomowa. Gra na Steam kosztuje 219 zł, a my przechodzimy do następnej nowości gamingowej. Minecraft The Movie, czyli jak zrobić film z gry bez fabuły, ale dobrze zarobić. Minecraft film, czyli próba zekranizowania gry, która w zasadzie nie ma fabuły, nie ma głównego bohatera i jeśli się uprzeć, nie ma też sensu jako materiał na film.
Ale Hedge, Mami 2025 Rock.
Król Lew dostał remake, Tetris miał thriller szpiegowski, więc czemu nie Minecraft? Ale o co chodzi w tym filmie? Czwórka bohaterów, Garrett, Jason Momoa, Natalie, Emma Myers, Henry, Sebastian Hansen i Dawn, Danielle Brooks, zostaje przeniesiona do świata Minecrafta. Tam spotykają Steve'a granego przez Jack Black, który pomaga im odnaleźć drogę powrotną do domu, jednocześnie stawiając czoła zagrożeniom ze strony piglinów i innych niebezpieczeństw. Minecraft Movie to próba przeniesienia popularnej gry na ekran kinowy. Choć film ma swoje momenty, nie do końca udaje mu się oddać ducha gry. Dla młodszych widzów i fanów Minecrafta może być to ciekawa przygoda, jednak dla reszty może zabraknąć głębi i oryginalności. Teraz przyjrzymy się grze, która pokazuje klimat, styl i opowieść zakorzenioną w folklorze amerykańskiego południa.
Moa o South of Midnight od Studia Compulsion Games.
A jaką ta gra oferuje fabułę?
Więc tak wcielamy się w Hazel, młodą kobietę z miasteczka Prospero, które zostało zniszczone przez huragan. Hazel odkrywa, że jest tkaczką, osobą zdolną do manipulowania magicznymi nićmi losu, łączącymi światy żywych i zmarłych. Wyrusza w podróż przez świat pełen mitów i legend południa, spotykając postacie takie jak Mali czy Rougarou. Jest to trzecioosobowa przygodówka akcji z elementami platformowymi. Hazel walczy z przeciwnikami zwanymi Haints, używając haków i magii. Może też korzystać z umiejętności takich jak podwójny skok, bieganie po ścianach czy szybowanie. Gra wyróżnia się stylizowaną grafiką przypominającą animację poklatkową oraz muzyką inspirowaną bluesem i jazzem południa. Dla miłośników gier z unikalnym klimatem i opowieściami zakorzenionymi w folklorze będzie to interesująca propozycja. A na Steam kupicie ją za 139 zł. Teraz mowa o Blue Prince, debiutanckim dziele studia Dogubomb, które zadebiutowało 10 kwietnia 2025 roku na PC, PS5 i Xbox Series X i S, dostępne również w ramach Game Pass i PlayStation Plus, w którym wcielamy się w Simona, który dziedziczy tajemniczą posiadłość MT Holly po swoim zmarłym wujku. Zadanie wydaje się proste. Odnaleźć legendarny pokój numer 46 w rezydencji, która oficjalnie ma tylko 45 pomieszczeń. Jednak szybko okazuje się, że dom skrywa znacznie więcej tajemnic, od zaginionej autorki książek dla dzieci, przez polityczne intrygi, aż po ukryte przesłania dotyczące cenzury i manipulacji historią. Blue Prince to połączenie gry logicznej, roguelike'a i przygodówki. Każdego dnia eksplorujemy rezydencję, wybierając spośród trzech losowo generowanych pokoi, które dodajemy do siatki 9 na piątą. Każdy pokój to nowe wyzwania, zagadki matematyczne, ukryte wskazówki, pułapki czy przedmioty pomocnicze. Nasze ruchy są ograniczone, a po ich wyczerpaniu dzień się kończy, a układ domu resetuje się, zachowując jedynie trwałe ulepszenia i zdobyte informacje. Choć na pierwszy rzut oka Blue Prince to gra logiczna, z czasem odkrywamy głębsze warstwy narracyjne. Blue Prince to gra, która zaskakuje na wielu poziomach. Z pozoru prosta gra logiczna przeradza się w głęboką opowieść o poszukiwaniu prawdy w świecie pełnym kłamstw i iluzji. Choć wymaga od gracza zaangażowania i cierpliwości, oferuje satysfakcję z odkrywania kolejnych warstw tajemnicy. A na Steam ta gra kosztuje 119 zł 99 groszy. Crashlands 2 to kontynuacja humorystycznej gry survivalowej z elementami RPG, która przenosi nas ponownie na planetę Voanope, w której wcielamy się Flax Dabes, międzygalaktyczną kurierkę, która po latach wraca na Voanope, by odpocząć od korporacyjnego życia. Jednak jej plany zostają pokrzyżowane przez tajemniczy wybuch, który zmusza ją do awaryjnego lądowania w nieznanej części planety. Tam odkrywa nowe zagrożenia i musi stawić czoła korporacji Bureau of Shipping. Zbieramy surowce, budujemy bazę, tworzymy broń i walczymy z obcymi stworzeniami. Nowością jest system Insights, który pozwala na odblokowywanie nowych przepisów rzemieślniczych poprzez interakcję z NPC.
Gra zachwyca kolorową, ręcznie rysowaną grafiką oraz charakterystycznym humorem. Crashlands 2 to udana kontynuacja, która rozwija pomysły z pierwszej części, oferując graczom jeszcze więcej zabawy i wyzwań. Dla fanów gatunku survival crafting oraz tych, którzy szukają gry z humorem i sercem, będzie to strzał w dziesiątkę. Drugi sezon serialu The Last of Us zadebiutował 13 kwietnia 2025 roku na platformie Max. Składa się z 7 odcinków, emitowanych co tydzień w poniedziałki o 3 czasu polskiego, aż do 26 maja. Za reżyserię odpowiadają m.in.
Craig Mazin, Neil Druckmann, Mark Mylod First Peter Hoare, znany z takich produkcji jak Succession, Watchmen CZY Loki.
Akcja drugiego sezonu rozgrywa się 5 lat po wydarzeniach z pierwszej serii. Joel, Pedro Pascal i Ellie, Bella Ramsey, osiedlili się w Jackson, Wyoming, próbując odnaleźć spokój w postapokaliptycznym świecie. Jednak ich przeszłość nie daje o sobie zapomnieć, prowadząc do tragicznych wydarzeń. Po brutalnej śmierci Joela, Ellie wyrusza w podróż do Seattle, kierując się żądzą zemsty. Na swojej drodze spotyka zarówno starych przyjaciół, jak i nowych wrogów, w tym tajemniczą Abby oraz fanatyczną grupę religijną zwaną Serafitami. Bella Ramsey kontynuuje swoją rolę, ukazując przemianę bohaterki z niewinnej dziewczyny w osobę pochłoniętą żądzą zemsty. Choć jej gra aktorska została przez wielu krytyków oceniona pozytywnie, głównie za emocjonalną intensywność i dramatyczną głębię, wśród widzów wciąż nie brakuje głosów niezadowolenia. Sporo fanów gry twierdzi, że fizycznie nie pasuje do wyobrażenia Ellie znanej z part drugi, bardziej dorosłej, twardszej, zbudowanej i wytrenowanej w brutalnym świecie. Ta rozbieżność między ekranową a graną wersją postaci wywołała falę komentarzy w mediach społecznościowych i na forach. Bionic Bay to niezależna platformówka 2D, która zadebiutowała w kwietniu 2025 roku na PC i PS5. Za grę odpowiadają Mureena oraz Psychoflow Studio, a wydawcą jest Kepler Interactive. Tytuł szybko zdobył uznanie krytyków i graczy, osiągając średnią ocen 90% na OpenCritic, co czyni go jedną z najwyżej ocenianych gier roku. Akcja gry toczy się w tajemniczym, biomechanicznym świecie, pełnym industrialnych struktur, organiczno-technologicznych krajobrazów i niebezpiecznych pułapek. Estetyka przypomina dzieła takie jak Limbo czy Inside, oferując mroczny, niepokojący klimat. Gra zachwyca gęstą pikselową grafiką, wzbogaconą o nowoczesne efekty świetlne, które nadają światu głębi i atmosfery. Bionic Bay to ambitna i innowacyjna platformówka, która łączy wciągającą rozgrywkę z unikalnym światem i mechanikami. Dla fanów gier takich jak Inside, Limbo czy Super Meat Boy, będzie to pozycja obowiązkowa. Grę kupicie na Steam za 79 zł.
Teraz czas na nowego Brawl Talka od Supercell.
Nowa Rzadkość, Ultra Legendary.
Supercell wprowadza nową, najwyższą kategorię rzadkości Ultra Legendary. Brawlerzy z tej klasy charakteryzują się unikalnymi mechanikami, które wykraczają poza standardowe role w grze. A pierwszą postacią z tej rzadkości jest Case, która posiada dwie formy, Gejsze i Ninja, między którymi można przełączać się w trakcie meczu. A drugim zadymiarzem jest Jae-Yong, nowy brawler z podwójną osobowością, który nie jest już Ultra Legendary, ale jest mityczny. Jae-Yong to pracownik biurowy z obsesją na punkcie karaoke, który przełącza się między trybami Work i Party. Czas na nowe wydarzenie Battle for Ketane Kingdom. Od 1 maja 2025 roku rusza czterotygodniowe wydarzenie o tematyce japońskiej Wasabi Powers. Tymczasowe wzmocnienia po zjedzeniu sushi, podzielone na cztery poziomy: Hot, Extra Hot, Crazy Hot i Inferno. Nowe tryby gry: Samurai Smash, 5v5 lub 3v3 z agresywnymi botami samurajów atakującymi obie drużyny. No i oczywiście zostały dodane 8 nowych hiperdoładowań, które trafiają do Gus, Lily, Clancy, Amber, Willow, Griff, Kenji i Case. Nowy tryb gry. Brawl MOBA. Zapowiedziano nowy tryb gry inspirowany gatunkiem MOBA, który ma pojawić się w czerwcu 2025 roku. Post Trauma to debiutancki survival horror od hiszpańskiego studia Red Soul Games. Gra czerpie inspiracje z klasyków gatunku, takich jak Silent Hill czy Resident Evil, oferując nostalgiczne doświadczenie dla fanów retro horrorów. Głównym bohaterem jest Roman, 57-letni konduktor metra, który budzi się w surrealistycznym, opanowanym przez paranormalne zjawiska świecie. Gra skupia się na eksploracji, rozwiązywaniu zagadek i przetrwaniu w niepokojącym otoczeniu. Atmosfera gry jest gęsta i pełna napięcia, przypominając klasyczne tytuły z ery PS2. Jednym z najmocniejszych elementów Post Trauma jest sposób, w jaki gra przedstawia traumę i rozpad psychiki głównego bohatera. Roman to nietypowy bohater gier wideo, to zwykły człowiek, którego przeszłość wisi nad nim jak cień. Im głębiej gracz zanurza się w świat gry, tym bardziej oczywiste staje się, że przestrzenie, które przemierzamy, są nie tylko fizyczne, ale też symboliczne, reprezentują stany emocjonalne, lęki i wspomnienia. Gra nie mówi wprost, co jest prawdą, a co halucynacją. Często musimy interpretować wydarzenia i zauważać detale. Post Trauma nie jest horrorem dla każdego. Jeśli szukasz strzelanin, szybkiego tempa i spektakularnych potworów, możesz się rozczarować. Ale jeśli cenisz sobie gęsty klimat, powolne odkrywanie fabuły i uczucie niepokoju, to jest tytuł, który może zostać w twojej głowie na długo po zakończeniu. To horror, który nie straszy jumpscarami, tylko przeszywa atmosferą i emocjonalnym ciężarem. Gra do kupienia na Steam za 59 zł i 99 groszy. Once Upon a Puppet to magiczna podróż przez świat teatru, w której marionetki, emocje i opowieści splatają się w niezwykłą przygodę.
Wcielamy się w Nive, wygnaną suflerkę, oraz Drewa, marionetkowego aktora, których losy splatają się w tajemniczym świecie Understage. To królestwo zapomnianych historii, gdzie każda scena skrywa własną opowieść, a marionetki ożywają, by odegrać swoje role. Ich celem jest powrót na główną scenę teatru, co wymaga odkrycia prawdy o przeszłości i zmierzenia się z własnymi lękami. Gra to 2.5D platformówka z elementami logicznymi, gdzie sterujemy zarówno Nive, jak i Drewem. Unikalnym elementem jest mechanika sterowania sznurkami, pozwalająca na manipulowanie otoczeniem i rozwiązywanie zagadek. Współpraca między postaciami jest kluczowa. Nive może kontrolować ruchy Drewa, a Drew wykorzystuje swoje umiejętności aktorskie do interakcji ze światem. Once Upon a Puppet to wyjątkowa gra, która łączy elementy platformówki, gry logicznej i interaktywnego teatru. Gra na Steam kosztuje 99 zł i 99 groszy. Amerzone The Explorer's Legacy to odświeżona wersja klasycznej przygodówki z 1999 roku autorstwa Benoita Sokala, twórcy serii Syberia. Gra przenosi graczy w tajemniczy świat inspirowany Ameryką Południową, oferując zarówno nostalgiczne wspomnienia, jak i nowoczesne udoskonalenia. W grze wcielamy się w rolę bezimiennego dziennikarza, który odwiedza starego naukowca, profesora Walemboisa. Ten, na łożu śmierci, prosi nas o zwrócenie skradzionego jaja mitycznych białych ptaków do ich ojczyzny w Amerzone. Podróż prowadzi przez różnorodne krajobrazy od bagien, przez dżunglę, aż po opuszczone wioski, a każdy etap odkrywa kolejne tajemnice tej zapomnianej krainy. Gra zachowuje klasyczny styl point and click, z poruszaniem się między statycznymi ekranami. Remake oferuje pełne 3D z fotorealistyczną grafiką, odtwarzającą świat gry z dbałością o detale. Gra ma również zalety i wady. Zalety. Wierność oryginałowi z jednoczesnym odświeżeniem oprawy. Atmosferyczna muzyka i udźwiękowienie. I wady. Przestarzała mechanika poruszania się. Brak pełnej swobody eksploracji. Amerzone The Explorer's Legacy to hołd dla klasyki gatunku, który zadowoli fanów oryginału i miłośników nostalgicznych przygodówek. Grę kupicie za 164 zł i 99 groszy na Steam.